Wszystko co dobre szybko się kończy. Sezon motocyklowy też musiał się w końcu zakończyć. Na dworze śnieg z deszczem, temperatura około zera. Czas najwyższy zaszyć się w garażu i pomajstrować trochę przy sprzęcie. Zapraszam na garażówkę. Tej zimy na szczęście dużo rzeczy do zrobienia nie mam. Zostały takie podstawowe rzeczy, czyli wymiana filtrów. Filtr powietrza już mam zakupiony. Klocki hamulcowe, zamówiłem sobie cały komplet na przód i na tył, mam do wymiany. No i oczywiście wiadomo, olej trzeba wymienić. Olej zostawiłem ten sam, co w zeszłym roku miałem. Stwierdziłem, że nie ma sensu zmieniać go, jak mam jeszcze tutaj dużo tego oleju. Dokupiłem tylko do tego jeden litr. No i wleję to, co mam. I na ten rok jeszcze mi starczy teraz. A za rok będę się zastanawiał najwyżej nad przejściem na inny olej, ale chyba nie ma sensu. No do tego oczywiście wiadomo, filtr oleju. No i jedyna taka naprawa, którą muszę zrobić, no to będzie wymiana łożysk główki ramy i to będzie na pewno najtrudniejsze do zrobienia, ale mam nadzieję, że to jakoś pójdzie w miarę i uda się to wymienić raz, dwa i że wszystko będzie dobrze. Także głównie odcinek będzie o tym. W trakcie sezonu zauważyłem, że po puszczeniu gazu kierownica często wchodzi w takie wibracje, co jest niezbyt bezpieczne. No i z tego, co wyczytałem, no to, to jest wina łożyska w główce ramy, które znajduje się tam w środku. Jedno jest do góry, drugie na dole. I pomogła jedna z rad, że dokręciłem trochę tą śrubę, co jest do góry. Na jakiś czas uspokoiło się to trochę. Było ok. Za mocno jej nie mogłem już dociągnąć, bo jak dociągnąłem mocniej, to już było czuć opór przy, podczas skręcania. Także z wyczuciem ją troszeczkę dokręciłem i na jakiś czas to pomogło. Ale już później pod koniec sezonu znowu zaczynało dziać się to samo. Także na pewno te łożyska są do wymiany. I to nawet teraz, jak przednie koło jest w powietrzu, tak ruszam tą kierownicą, to czuję w niektórych momentach takie dziwne opory, jakby toczenia. To właśnie to mi się wydaje, że to są te kulki czy tam wałki w łożyskach, jakby gdzieś tam się zacierały albo blokowały. Coś tam się dzieje z nimi. Także zaczniemy taką jedną z napraw w tym sezonie, w tej zimie, no od wymiany tych łożysk. Poza tym to nie mam nic do naprawy praktycznie przy tym motocyklu. Zanim odkręcę przednie koło, wezmę sobie dociążę tył, żeby przód mi poszedł do góry i wtedy będzie się lepiej pracowało, bo tak to po odkręceniu koła to zanurkuję do przodu Tak, to muszę dociążyć trochę ten tył. Także wrzucę parę ciężarków do kufra. No i ładnie się przechylił do tyłu. Przód poszedł do góry. Dorzucę jeszcze dla pewności dwa kilo. Zamykam kufer. Teraz sobie mogę tutaj grzebać bezpiecznie. No to biorę się za odkręcanie przedniego koła. Następnie demontuję zaciski hamulcowe. I przy okazji sobie też wymienię klocki. Ten przód jeszcze taki najgorszy nawet nie jest z tymi klockami. Ale jak już mam nowe, to wymienię sobie na nowe. Tu wszystko, co jest przykręcone do lagi, to trzeba zdemontować. Także wszystkie tutaj przewody hydrauliczne od hamulca, wszelkie rurki jakieś trzeba zdemontować, bo to będzie przeszkadzać. Chociaż tutaj dużo nie ma, są dwie śrubki tylko. Jedna z tutaj, druga z tu. Tu już bym miał mocowanie zacisku praktycznie odkręcone. To samo zrobię z drugiej strony. Następnie odkręcam dolne śruby od lag. Tu już trochę gorsze jest dojście, ale idzie dojść od dołu. Jak się skręci kierownicę najpierw na maksa w jedną, później na maksa w drugą stronę, to ten klucz tam wejdzie. Poluźnię tutaj tak dosyć mocno, ile się da. I biorę się za drugą stronę. Muszę skręcić teraz koło w drugą stronę na maksa. I zobaczymy, jak z drugiej strony pójdą. Cztery mam śruby już na dole poluźnione. Jak już puściła, to już pójdzie bez problemu. Z drugiej strony ta sama akcja. Już sobie trochę poluźniłem. Dobra, błotnik mam. I teraz powinny lagi wyjść bez problemu. No, nimi trzeba trochę kręcić lewo, prawo. Później sobie ładnie wszystko też wyczyszczę przed montażem.
Tutaj jeszcze będę musiał podemontować te wszystkie mocowania przewodów, bo tą półkę całą będę musiał dolną wyjąć w dół. Także na pewno tutaj to muszę odkręcić, tutaj, tutaj. I co tam jeszcze będzie? Tutaj to do wyhaczenia. Podczepię sobie te zaciski tutaj pod rurki, żeby mi tak nie dyndały, bo po co? Na trytytki sobie złapię i nie będą mi tutaj tak bimbać. A tu widać z tej strony klocek już jest akurat w samą porę. Zmienię te klocki teraz. W tym roku, w zeszłym roku chciałem je wymienić, ale je pomierzyłem i stwierdziłem, że wytrzymają jeszcze sezon. No i wytrzymały. Tak jeszcze nawet tam trochę ich jest, ale już czas najwyższy, żeby je zmienić. Także idealnie będą tak w tempo. Dobra, na dole mam już wszystko tutaj podkręcane. Ta dolna półka już raczej tam z niczym nie jest skręcona. To biorę się za górę. Muszę zdemontować kierownicę i tutaj wszelkie jakieś tam elementy, które będą mi przeszkadzać. Te mocowanie ogólnie i tak muszę tutaj kupić nowe. To się uszkodziło. Znaczy to zgubiłem, tą jedną gumę, jak byłem w Tatrach. Ale tutaj w ogóle już ledwo zipie, ta kuleczka pękła. Także to będzie trzeba wymienić. Ale to teraz nie o tym. Teraz demontuję tę całą kierownicę i co tam jeszcze będzie trzeba i biorę się za tą półkę górną. Imbus numer sześć. Idzie w miarę idzie. Dobra, śruby już są poluźnione. To już pójdą bez problemu. Odkręcę jeszcze ten uchwyt do telefonu, bo mi tutaj będzie przeszkadzał. Tutaj jeszcze jest jedna śruba od mocowania przewodów. Także tą śrubkę tutaj jeszcze trzeba odkręcić. Żeby ułatwić sobie życie i odkręcanie, użyję klucza pneumatycznego. Dobra, puściło. O, górna półka schodzi. Dobra.
Muszę sobie położyć tutaj jakąś szmat na te plastiki, żeby ich nie porysać. Zaraz pokażę wam, jak to wygląda. Górną półkę jak ściągniemy, to pod spodem jest taka nakrętka. Ja ją właśnie dokręcałem za pierwszym razem i trochę to pomogło, ale już tak dosyć teraz ciężko chodzi ta kierownica. Także na pewno jest czas, żeby wymienić te łożyska. Teraz to muszę odkręcić. A jak to odkręcę? Ostatnio bez problemu to szło śrubokrętem delikatnie. Mam nadzieję, że nie będzie właśnie z tym problemu, bo nie mam takiego klucza specjalnego. Idzie lekko. Także bez problemu to odkręcę. No już widać ogólnie, że... Oj, wyleciało mi prawie to. Ale już widać, że łożyska są całe zardzewiałe. Także muszę to jakoś sobie tu przytrzymać i chwycić od dołu. Tak to się tu prezentuje. Już bez problemu wychodzi od dołu, jest luźne. Mam tylko nadzieję, że te łożyska, które kupiłem, będą tu pasować. Tu są łożyska kulowe, a te, co ja kupiłem, to mi się wydaje, że są wałeczki. Czy to będzie miało jakiś wpływ na coś, znaczenie? Mam nadzieję, że nie. Dobra, trzeba otworzyć i przymierzyć te łożyska. Czy to jest to samo, czy nie. Środek wygląda, że jest taki sam. Jednak jak nie otworzę, to nie, nie dowiem się. No, dobrze mi się wydawało, że te są na wałeczkach. A resztę muszę wybić. To najgorsze chyba będzie. Tą zewnętrzną stronę muszę wybić i później wbić tą nową. No, ale tutaj to jest wszystko na wałeczkach, a te stare były na kulkach. No, ale są przyrdzewiałe. Taki osad na nich jest. Nawet jak się tutaj kręcą, to się haczą, nawet to czuć. Już czas najwyższy, żeby je wymienić. I to sobie teraz wszystko wyczyszczę od tego starego smaru. Nie wygląda to za dobrze. Jest pełno starego smaru. Takiego już z rdzą. Od dołu i od góry się przeczyści z grubsza. A później już jak podczas montażu tego nowego zestawu się już tak wyczyści na gotowo i się przesmaruje nowym smarem.
Na razie to muszę jakoś wybić to. To będzie na pewno trudne. Są jakieś tam specjalne wybijaki do tego, ale ja niestety takiego nie mam, więc zaraz będę coś kombinował, co z tym zrobić. Próba numer jeden. Stary śrubokręt. Wchodzi tam i opiera się o ten rant. Zobaczymy. Niestety, ale pierwsza próba jest nieudana. Po wielu tutaj męczarniach i próbach udało się wybić tą dolną bieżnię. Teraz się zabieram za górną. Używam do tego tego śrubokręta, co pokazywałem, ale przerobiłem go sobie trochę. Naostrzyłem go tak po skosie, że tą krawędzią haczę te łożysko i idzie wybijać. Tam co, co kilka uderzeń muszę je podostrzyć, ale to akurat nie jest problem, bo to jest stary yy, śrubokręt. Także mi na nim nie zależy. Najważniejsze, żeby wybić te bieżnie. Ta górna jak idzie? O, ta górna idzie łatwiej chyba. Tak lekko poszło, myślałem, że się ślizgnęło, a tu już wychodzi. Lepiej jakbym bił z dwóch stron. A tu nie mogę podhaczyć. I poszło. Choć nie było to może jakoś profesjonalnie wybite, ale poszło. To jest tutaj takie niskie, także trochę tam się sklinuje, ale idzie to wybić. Teraz mamy coś takiego. Tutaj jeszcze muszę to pościągać, to tam ściągnę bez problemu, ale to muszę jeszcze wybić. A tak wyglądają tutaj stare łożyska. Całe zardzewiałe. Wszystko pordzewiałe. To tak nie miało prawa dobrze się tam kręcić. Tu mam nowiutkie. Już pomierzyłem sobie. Wszystko jest takie samo, idealnie, wysokość. Trochę mają inną konstrukcję, bo te są wałkowe, a to jest kulkowe. Ale wszystkie wymiary mają takie same, także powinno to wszystko dobrze pasować. Teraz jeszcze biorę się za to i zobaczymy, czy to pójdzie łatwo w miarę, czy kulki to wiadomo, że się łatwo ściągnie. Też całe są pordzewiałe. To tutaj będzie ciężkie pewnie do wybicia. Trochę pohałasuję, ale mam nadzieję, że to się uda.
Udało się to przeciąć. W pewnym momencie było takie charakterystyczne tyknięcie, słychać tego, to się rozeszło. O, jest luźne już. Teraz tylko pozostaje to jakoś zdjąć i jesteśmy w domu. Przyszła pora zamontować nowe łożyska. Zrobiłem tutaj jednak małą modyfikację. Poczytałem trochę o tym w internecie, dużo ludzi tak robi. To nie ma żadnego tutaj wpływu na konstrukcję główki ramy, czy tam na te gniazdo. Na, na przyszłość, żeby było łatwiej później wybić inne łożyska. Tu sobie ponacinałem, poszlifowałem sobie mini szlifierką takie zagłębienia w tym kołnierzu, co się opiera o nie łożysko, żeby było łatwiej wybić w przyszłości te łożyska. Tam sobie zrobiłem też od dołu i tu mam od góry. A to dlatego, że ta bieżnia, którą teraz wybijałem, jest taka wysoka. Nawet nie połowa chyba tej nowej. Także tą jeszcze nie było źle tutaj wybić, udało się. Ale jak w przyszłości będę to wybijał, to to już nie będzie tak łatwo szło na pewno. Przez to, że jest takie wysokie, to już się będzie bardziej klinowało. Także lepiej sobie zawczasu teraz zrobić takie nacięcia, czy tam wyżłobienia, żeby w przyszłości było to łatwiej wybić. Możliwe, że tam za jakiś czas ja będę znowu też to wybijał. To już będę wiedział, jak to wygląda i będę wiedział, że mam takie ułatwienia. Czy tam nawet, nie wiem, inny właściciel kiedyś może będzie tego motocykla, będzie to robił, no to na pewno się ucieszy, jak to zobaczy. Ułatwi mu to pracę. Także no, robię tak i mam nadzieję, że to będzie dobrze. Pewnie tam jacyś profesjonalni mechanicy mogą powiedzieć, że chwycą się za głowę, co to jest tutaj za rzeźba. Ale ja jestem amatorem i myślę, że to nie będzie miało żadnego wpływu na nic. Poza tym, że będzie łatwiej się wybijać, nie? Dolną półkę mam już tutaj przygotowaną, wyczyszczoną. Zabieramy się za montaż. Uszczelniacz i łożysko. To łożysko, które zakładam teraz, to jest łożysko stożkowe na wałeczkach.
Powinno być o wiele lepsze od tego, co było oryginalnie. Znaczy oryginalnie, nie wiem, czy tam było oryginalnie, ale powinno być o wiele lepsze niż łożysko kulkowe. Tutaj teraz muszę coś wykombinować. Nie wiem, czy ta rura będzie pasowała tutaj dobrze do tego, czy będzie za duża, bo nie chciałbym po tych wałkach. Właśnie, to jest za duże, muszę poszukać jakąś mniejszą rurę, żeby tutaj ładnie na tym rancie się oparła. No, podłożę jeszcze może tutaj ten stary element. No, teraz ładnie pasuje. I zobaczymy delikatnie najpierw, jak to pójdzie. Jest dobrze, myślę. Chociaż jeszcze minimalny to jest luz. Jeszcze raz może uderzę, dwa razy. Dobra, uszczelniacz siedzi dobrze, nie rusza się. Także myślę, że już będzie dobrze. To teraz powinienem łatwo zdjąć, bo ma te nacięcie. Wszystko tu ładnie chodzi. Tu sobie już włożę tą bieżnię od góry. Tak to wygląda. Od dołu teraz włożę tak samo. I zabiorę się za wciskanie tego. Tak tylko chociaż, żeby się trzymało. A zaraz to skręcę. A wymyśliłem sobie, mam nadzieję, że to zda egzamin, takie coś. Z jednej strony taki krążek na gwincie i z drugiej, i to skręcę i mam nadzieję, że to się ładnie wszystko zejdzie. Dobra, od dołu będę sobie musiał przytrzymać kluczem drugim. Tak się nie da kręcić. Tu sobie będę dokręcał ogólnie grzechotką. I powinny się, te bieżnie powinny się ładnie tam, myślę, ułożyć. Wykręcę sobie na moment i zobaczę, jak to daleko poszło. Tu już jest równo z główką ramy, z tą powierzchnią. I teraz sobie pomogę tym, tą bieżnią starą.
Ustawiam jakoś tutaj tak na równiutko, żeby to wcisnąć do środka. Jednak ta moja śruba pod koniec nie dała rady. W fazie początkowej było ok, ale później już było ciężko. Ale wziąłem sobie do tego tą starą bieżnię. Włożyłem ją odwrotnie. I przy pomocy precyzyjnego narzędzia i pomocnika tutaj tego narzędzia udało mi się to kilkoma uderzeniami wbić do końca. Także zabieg udany. Biorę się za dalszy montaż wszystkich elementów. Najtrudniejsze już za mną. No to by zdało, to by zdało robotę, ale ten gwint jest trochę słaby, co ja tu mam. I się normalnie ukręcił. Tam jest jednak później duży już opór. Ale jakby był jakiś lepszy gwint, no to urządzenie do wciskania tej bieżni zdałoby egzamin, mi się wydaje. Tu łożysko mam. Na to uszczelniacz. Bardzo ładnie pasuje. I już później będzie podkładka i nakrętka. Ale najpierw od dołu włożę gór-, dolną półkę. Najgorsze, że nie mam klucza od tego, ale sobie będę się kręcił na zasadzie, że tutaj zablokuję i dokręcam półką. W miarę to idzie. Luzu nie ma żadnego. Chodzi ładnie. Dobra, biorę się za montowanie przewodów i lak. No to wszystko udało się ładnie poskręcać. Wszystko pasuje. Wszystkie przewody mam tutaj poskręcane. Na razie sobie założyłem te zaciski, to wszystko tak luźno, bo nie będę tego skręcał na gotowo. Yy, błotnik sobie zostawię i wezmę go jeszcze spoleruję. Rok temu robiłem to na motocyklu, z tego co pamiętam. A tak jak już mam teraz ściągnięty, to wezmę sobie, zrobię, będzie łatwiej. No i tak, nie mam jeszcze tych klocków. No niestety, ale okazało się, że te klocki hamulcowe na przód nie pasują. Są dużo mniejsze. Jest duża różnica, bardzo duża.
Także niestety, ale muszę je odesłać i zamówić inne. Tył pasuje, tył jest ok, taki jak był, a te przednie niestety nie pasują. Ale całe szczęście mam czternaście dni na odesłanie. Z tym nie powinno być problemu, nie rozpakowałem ich nawet. Też jest tutaj taka informacja właśnie, żeby przed rozpakowaniem porównać ze starymi klockami i zwrot możliwy jest wtedy w oryginalnym opakowaniu bez problemu. Także te odsyłam i trzeba zamówić inne. Za jakieś dwa tygodnie albo trzy nawet będę dopiero montował klocki. Także te śrubki wszystkie zrobiłem sobie, tak powkręcałem tylko na rękę w te miejsca, gdzie powinny być, żeby ich nie pogubić. Także operacja tutaj ta się udała. No i co, jaka jest różnica? Mega jest różnica. Teraz ta kierownica tak chodzi płynnie. No i zupełnie inaczej chodzi niż wtedy. Wtedy tak chodziła takimi, takimi skokami jakby. Teraz jest rewelacja. I tak, teraz jeszcze mam do wymiany filtr powietrza, który jest pod zbiornikiem. Ale specjalnie nie ściągałem tych wszystkich y, osłonek, tam owiewek, bo chciałem zobaczyć, czy dam radę tutaj te łożyska właśnie wymienić bez rozbierania tych wszystkich boczków. No i jak widać, idzie to roz-, zrobić bez tego, nie trzeba tych wszystkich plastików ściągać. Także idzie to zrobić bez ściągania tych plastików. Moment dokręcenia tej nakrętki tam do góry. Ja sobie robiłem tak w ten sposób, że chwyciłem obydwie tutaj lagi i ruszałem nimi przód, tył. Był wyczuwalny cały czas taki delikatny luz i dokręcałem tam po troszku. Cały czas po troszku tam dokręcałem tą kontrującą nakrętką, aż ten luz zniknął. Nie dokręcałem tego jakoś tam mocno, tak z wyczuciem. Zawsze jak będzie za słabo, to po jakimś czasie tam nie ma problemu, żeby to dokręcić. Wtedy tylko wystarczy zdjąć kierownicę, poluźnić tą nakrętkę, znaczy zdjąć tą nakrętkę, kierownicę wyjąć i tam można delikatnie to dokręcić wtedy. Na razie no, no nie mam jakichś specjalistycznych kluczy tam dynamometrycznych, także sobie radzę tak jak mogę. Najważniejsze, że udało się to wszystko założyć, wszystko pasowało ładnie. I teraz czekam na klocki hamulcowe na przód. A także na razie mi pozostało tylko tutaj posprzątać sobie po tej naprawie. Dużo nie mam do sprzątania, parę narzędzi, kilka tam brudnych szmat.
Najważniejsze, misja udana. Także motocykl to nie tylko jazda latem w pięknych warunkach, ale to też pasja taka, że czasami trzeba usiąść i trochę przy nim pogrzebać, co mi sprawia też dużą przyjemność. Nie, że tylko jeździć, jeździć, jeździć. Później gdziekolwiek jadę w jakąś trasę, to przynajmniej znam już każdy drobiazg przy tym motocyklu. Wiem, że mnie nic nie zaskoczy później w takiej podróży. Mam wszystko powymieniane, porobione. Także w tym roku też przejeździłem kawał drogi i na szczęście mnie nigdy nic nie zawiodło. I mam nadzieję, że tak dalej cały czas będzie. Jeszcze trochę tutaj mam pomysłów, co tu zrobić. No to na razie co, to dziękuję za oglądanie. Teraz myślę, że będzie seria takich odcinków w garażu. Trochę tam poopowiadam, co mnie spotkało może w tym sezonie, co tam się, co bym zmienił, czego bym nie zmienił, co warto, czego nie warto. Także zapraszam. No i na pewno to jeszcze będą takie drobne jakieś tam, drobne jakieś zabiegi techniczne przy motocyklu. Kilka tam pomysłów mam na pewne zmiany. Dziękuję jeszcze raz za dzisiejszy odcinek. To do zobaczenia. Na razie, cześć.